Аббби взаимодействовал! Что? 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 Co nie dam rady? Chodź tu, ku kurwa. Dajcie cię podniosę. Słuchajcie, kurwa, nie... nie ma. Zobaczcie czy cię Nie! O nie! Ura, tak. Idę zajarać, czekaj. Czy okay, to mój styl, nie wie czy to mój śmiech, a mięsko do tego, wódź mnie. Dzwoni do ustnej, dzwoni od rana, od momentu, gdy się z nim wstałam. Ja chodzę na kolana, chcę mnie może zasnąć, i zawsze się spuszczam, jestem sam słuchawką, znam swoją wartość, a Piałem, tylko dostaję, nie ma spalenia, nie ma spalenia. Doda, nie ma picia. Zdanę, jak Chcę jak jak ja <grym> wszystko. Chcę wszystko. Chcę jak Chcę jak Chcę wszystko. Chcę wszystko. Chcę wszystko. Chcę jego wszystko. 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 マイキーってこロマンやばいやばいやばいやばい

Seriost? Naj ga seriost? Ja, pijato, da je zabista. Hej, daj? Čekaj. Ja, ja, A, <laughs> A, ja. Čekaj. To no, gremo. A, na greba. Čekaj, daj, daj, daj. Zrmi s dečkom. Sluhaj tega. Sluhaj tega. Zrmi tak, pazi, zrmi tak. Paz. Jaz sem že spal. Zrmi tak, pazi. Ama, daj. Daj, daj. A like I like to fuck every day, every I night. I, I like, like to fuck, fuck when it's wrong, when it's right. I like to fuck when it's